No cześć, ja jestem Neken i witam was w takim magicznym materiale. Dzisiaj przyszły mi gogle Meta Quest 3S i będzie jakiś taki materiał z tego otwierania, więc ja jestem tutaj przygotowany w takie narzędzie do otwierania i mam je tutaj. Zobaczcie, tutaj. Są takie bardzo fajne i czas to jakoś odpakować magicznie. Ja muszę się jakoś tu poustawiać, bo nagrywam ten film, że tutaj mam mikrofon, a jak wy tutaj patrzycie, to mam tutaj kamerkę telefonu. To macie. Zobaczcie, bo to nie ma jakichś profesjonalnych rzeczy, bo ja to opieram o głośnik, dobra. Co to jest? Mam to spuszować, więc sobie tak siup. Dobra, żeby nie uderzyć w telefon. I tu drugie to jest siup. No to wrócę, tylko żeby mi nie spadło, bo to będzie 1400 zł w plecy. Dobra. Tu jest drugie. Siup. Pyk, dobra. I jak to się otwiera? Może tą klawiaturę sobie trochę przesunę, tylko żebym teraz nie naodpalał, bo jak mi się usunie nagranie, to już będzie no dupa z tym, no bo <laughs> jak ja mam pierwsze wrażenie jeszcze raz nagrać, dobra. Chyba to trzeba jakoś przesunąć na prawo, znaczy nie wiem w sumie po co te trzymadełka były. Dobra, to jakoś trzeba sakierować, nie wiem, ja się nie znam na robieniu takich rzeczy. Co, jak tam, dobra, mam to chyba wysunąć, o. Dobra, dobra, siup, wysunęło się to. To sobie nie wiem, mogę w sumie, tutaj mogę sobie położyć, o. Zajebiście, dobra, no bo tu. Dobra, jak spadnie, to jak spadnie, jak spadnie, to podniosę, dobra. Otwieram. Jak mogę wam to jakoś nagrać intuicyjnie, dobra. Biorę to, biorę to, pyk i macie. To jest Audacity, od którego nagrywam. Jak siup. I się otworzyły, dobra. Siema. Tutaj są. Kurz mają jakiś taki mały <laughs> trochę, więc no śmiesznie, nowy produkt to jest. Co to mam? To jest, a, że to mam te gogle, tutaj są te kontrolery. Weź się jakoś złap, o. Dobra. To w tym materiale nie będę pokazywał, jak to działa. No tutaj są te gogle, są te kontrolery. Co to? To jakiś śmigacz jest. A to chyba, żeby baterię wziąć, dobra. Ale one zimne są, bo na dworze były 2 godziny, bo kurier odwalił one taką. Mam nadzieję, że będą działać, bo jak nie będą działać, to zaraz będzie fajna rzecz, dobra. Jakoś trzeba inteligentnie, dobra. Co to są? A to są te okulary, dobra. Ja teraz obrócam to. Pyk, widzicie mnie? I teraz trzeba to ustawić. Wszystko się nagrywa elegancko, fajnie. Cóż to jest? A, dobra, to jest dla mnie. Co to jest? A, to jest kabel do ładowania, dobra. Kurde, daj mi to. Jest. Tutaj jest magiczny port do ładowania. Ale to jest zimne wszystko, kurde. Mam takie coś, siup. Jest. <laughs> Ale to małe, zobaczcie. Tu nie będzie żadnego jakiejś ostrości zoomów, nie zoomów, bo ja to nagrywam kamerą selfie, żeby mieć podgląd. Dobra. To w sumie mogę wyrzucić sobie tutaj do magicznego kosza. I tutaj jest ładowareczka. Tutaj jest kabelek. Pyk, pyk, pyk. O, jest. Kabelek bardzo ładny, długi. A ma jakieś logo, że to meta jest? Nie ma, ale ten chyba ma. Czy nie ma?
Kurde. A jest, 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 że to meta jest, dobra. Zobaczcie. Kurde. Nie zobaczycie, bo to taka tragiczna jakość tego jest. Tej kamery, dobra. Te kabelki mogę w sumie sobie tutaj odstawić. I co to jeszcze jest? To jest dla tych osób, co mają okulary. No ja właśnie akurat noszę okulary, to mi się przyda bardzo właśnie. Dobra. To jest coś najważniejszego. Może to jakoś tą kamerę przesunę. Właśnie ja się nie nadaje się do nagrywania takich filmów, bo ja pierwszy <laughs> raz to robię, nie wiem. Tutaj coś jest. O, tutaj są. Czekajcie. Siup. Weź mi te. Bo oni tam mówią, że te paski jakieś takie niewygodne są. Tu macie. Closer. No nie wiem, wy chyba tego nie zobaczycie, bo to jest rozciapciane. Glasses Spacer. Expacement por Lunatis. I to jest po niemiecku. Abstand dann Halter für Bliren. I po chińsku coś. Może jak ktoś zna chiński, to może ogarnąć. Dobra. Czyli żeby mieć to, to mogę sobie odpiąć i to mogę do okularów, okej. Czyli to, w sumie to nie out, bo to fajnie wygląda. Tu mam taką fajną podstawkę, którą można użyć do ich normalnie położenia sobie na biurku. I tu jest takie coś jak No Sunlight, No Sunlight on Lenses. I to jest po francusku, po niemiecku i po chińsku. Dobra. Zobaczcie tutaj, weź mi to. Tutaj jest elegancko, fajnie. I w tym filmie nie będzie jego uruchamiania, bo muszę jeszcze poogarniać tego typu rzeczy. I pojawi się materiał z tego. Dobra, to sobie mogę tam przypiąć tutaj, niech będzie. Siup, siup, dobra. No i takie coś jest. O kurde, uderzyłem ten mikrofon. No na razie nic nie widzę, bo nie są włączone i w tym momencie zakończę film, no bo co mogę wam więcej pokazać? To jest takie coś. To mogę... Kurde, bo mi zaraz pospadają te rzeczy. Dobra, ty w sumie sobie tutaj leż albo nie. Tak wezmę i wam zrobię jakie magiczne ujęcie. Jak to robią wielcy twórcy. Robię tak, siup, macie tutaj. Takie coś jest. Fajne, bardzo fajne. Są te szkła, z które się patrzy. No i to są te gogle. Kurde, jak mogę to pokazać tak magicznie? O, tutaj. To są te kamerki od Apple, co mają w tych iPhone'ach swoich mega drogich. I to są kolejne te kamerki magiczne. Dobra. Ja sobie to zostawię. Kurde, sieć. W spokoju. O. Sieć. Nie wstydź się, dobra, jest. Widać tą metę? Jest, widać, dobra, coś tam widać, tak? Ta ostrość, o, jest. Dobra, wycofaj mi tu. Wstawiam. Kurde, nie to, dobra. Jest, jest dobrze, dobra. Co mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia w kolejnym normalnym już materiale, bo mogę coś więcej takiego nagrywać, bo w sumie nie wiem, co mam mówić, ja po prostu mówię losowe rzeczy. I to są te gogle. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!